Siemka, witajcie w kolejnym odcinku z Patosimsów na moim kanale. Dzisiaj powracamy sobie do patomatki i patocórki. Właśnie są na Erasmusie, na wyjeździe. I będziemy teraz szukać sobie jakiegoś miejscowego, aby <clears throat> podszkolić się w języku. I nie tylko. Idź na <laughs> parcelę publiczną. Tylko nie wiem, czy one we dwie mają iść. Proszę mi tutaj nie odpierdzielać tai chi. Może we dwie, na hardcora. I mm, gorące źródła brzmią zajebiście. Proszę, wszyscy potrafią tai chi. Wszyscy, wszyscy, wszyscy. Elo, elo, trzy, dwa, zero, o, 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 o. Halo, halo, czy jest tutaj jakiś przystojniak? No, tak średnio. <laughs> O nie, no. No czemu mi łamiecie serduszko? Już tak na wstępie. Czy możemy z masażystą świrować? Pewnie nie bardzo. Zresztą i tak mam korupcję otoczenia. <laughs> Czym ja się przejmuję do cholery? No dobra, poczekajmy jeszcze sekundkę, może coś tutaj fajnego przybędzie. Hello, hello. No, widzę, że normalnie wszyscy się tutaj zabijają o nasze dziewczyny. On wygląda na... nie na tubylca. Ja potrzebuję tubylca. To musi być ta zagraniczna krew. No dobrze, jest tubylczyni. Odpada. Tym razem. No! Kurde. O, o, o. Makary szalupa. <laughs> I w tym momencie Pippa powinna mieć flashbacki z Wietnamu. To wtedy cała gra się rozsypała, na kiedy Makary szalupa odwiedził ją w rezydencji Kapuletów. No dobrze, no ale to w takim układzie oni mają chemię, skoro wtedy swatka go wezwała, więc no jedziemy. Kurde, ale ty masz to ryło. O, no rzeczywiście macie chemię. Nie! Już nie macie chemii. Ty, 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 już ty, ty nie udawaj takiego niedostępnego. Dobra, wiesz co, chyba daj to matce. Matka to zrobi szybko, bo ona ma lalkę voodoo. Tobie znajdziemy kogoś z trzema piorunami. No zostaw to tai chi. Zamów jedzenie, niespodziankę ananasową. Niespodzianka w ananasa. I Polac, jeszcze kretyn do tego. No nie. Super odcinek. No i znowu babka, no. Przykro mi, biedra, ale dzisiaj jesteś heteroseksualna. Ten wyjazd był wart każdego simoleona, powątpiewam, bo nie macie bolców. Najgorzej, no. <laughs> Voodoo romans, poproszę. Ciekawe, czy w ogóle macie chemię. O, kurde, podwójna randka będzie, dawaj. <laughs> Podzielność uwagi tysiąc procent będzie. Flirtuj, zagwiszcz. Eee, zabawiaj dowcip, zabawiaj schlebiaj, obejmij, umacie chemię. Co ty robisz? No nie śpiewaj z nim szanty. Śpiewaj mu serenadę miłosną pod tytułem Chodźmy do sauny. Mm.
Trzymaj za dłonie, już chcę, chcę, obejmij romantycznie. Ty masz chyba w ogóle te eliksiry. No, to jedziesz, dawaj. Wy macie chemię ze sobą? No coś tam macie. Zabawiaj dowcip. Z tobą będzie gorzej o wiele. No nie no, jesteś beznadziejna, Pipka. To po starym. O, pocałuj namiętnie już. No pewnie polas. Nie idź, nie. Nie, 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 nie. Kurde. Masz telefonik przy dupci, prawda? Nie masz telefonu? Eee. No dawać, no ja chcę pamiątki z Erasmusa. Ty znowu głodna jesteś? Zachowujesz się, jakbyś już była w ciąży. <laughs> Dawać, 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 dawać. No czemu nie macie w ogóle żadnych interakcji? No dlaczego, czego, czemu, czemu, czemu? Wolne tany, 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 tany. O, czekaj, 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 to on, nie? Powitaj go, szybko. Szybko, szybko. Zarywamy. Eee, widzisz, no, ucz się od matki. Matka to już wytrawny gracz. Ona tam pięć interakcji zrobiła i już ma praktycznie miłość, a ty się tak z nim bawisz i bawisz i bawisz i bawisz i bawisz i bawisz. Wygląda na to, że zyskujesz trochę sławy, coraz więcej simów widzi, że jesteś w porządku. No jasne, oczywiście. Jak tam? No jeszcze chwila i będzie barabara, hehe. A jak u ciebie? Siusiasz się ewentualnie. Może go pociąga smród. Jest miłość! Jej! No to konsumujemy to. Cicho! No i ucieka ci pewnie. Nie siumpli srumpli, obejmij romantycznie. A ty go zapraszasz tam? Nie, gdzie on jest? Elo? Nie, teraz tobie tamten uciekł. Nie! No i też ci uciekł. No i jesteście z siebie dumne. Może znowu tak będzie przypadkiem przechodził. On tak pewnie celowo drugi raz przechodził. <laughs> Nic się nie dzieje bez powodu. O cóż, no, wszystkie plany jak zwykle w łeb. Nic dziwnego. Dobra, to bez sensu w takim układzie laski. Idźcie na parcelę dom. Tam sobie zaprosicie tych swoich fagasków. Dobra, to robimy teraz hot telefon, bo dzwonimy aż do dwóch simów jednocześnie. O nie, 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 dlaczego mi to gro robisz? Dlaczego jest druga dwadzieścia? Muszę czekać tyle czasu. Kurde. Nie wiem, co wam mi robić. E, obsługa hotelowa, jakiegoś tam, nie wiem, hamburgera, bo to najdroższe. Trzeba się pochwalić, że ma się hajs. Ile mamy tego hajsu? A, dwadzieścia tysięcy luz, bo już się przestraszyłam, <laughs> że na krzywy ryj tutaj siedzimy. <laughs> Beczka by było. Ej, właśnie ciekawe, co się stanie, jeżeli się nie ma kasy, a się pojedzie na wakacje. Zabiją nas i sprzedadzą na organy, żeby opłacić rachunki. Hmm, hmm. Właśnie, chujowo, mamy tylko jedno łóżko. Nie czują do siebie takiego obrzydzenia, jak pozostali członkowie tej chorej rodziny. <laughs> Boże, jak on miał? Nie pamiętam. O, tutaj na samym końcu, ja pierdzielę. Zaproś go, blisko. I zaproś swojego fagasa.
O, też na końcu. I też Zdzisław, ale jazda. <laughs> Dopiero teraz to przyuważyłam. Dwóch Zdzisiów. Nice. To jest szybki strzał. Po prostu odpręż się i w sumie tyle, nie? <laughs> To ty chcesz wolny taniec, jak zawsze, coś sobie ubzdurają ci simowie. Prosty strzał do bara bara, a nie, w sumie bym sobie potańczyła wolno. Jak zawsze ma jakieś takie marzenia z pogranicza yy, takiej dewiacji typu bara bara z dziesięcioma simami, to nagle nie, nie, w sumie to bym sobie potańczyła. Jezu. Jezu, tamten Zdzisiek jest. Kurde, to jest naprawdę ciężkie, bo to trzeba normalnie mieć fokus sto procent, tańczymy razem. Nie, nie, nie. Ty tam od razu go za dłonie trzymaj, pocałuj po ramieniu. Tak, kolejna subtelna się znalazła. O Jezu, pierdoła jedna. Chodź tu. No co ci jest? A. Akurat macie idealny podkład muzyczny pod to. <laughs> Ej, ty, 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 gdzie ty idziesz? No gdzie ulep zamek z piasku? No facet tutaj też widzę, że jakoś przejmuje inicjatywę. No i za bardzo gest luzek. Ale przynajmniej próbuje coś tam zagadać, a ty wolisz się bawić, kurde, piaskiem. Gubiłam kolesia. Gdzie jest ten ziomek? Ziomeczku. Kici, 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 kici. A nie, tu jest. Boże, się wtopił. Ma te swoje wdzianko trawiaste i mi się... <laughs> Uznałam to, że to jakaś roślina. Pocałuj, cmoknij, flirtuj, flirtuj, zesraj się, wejdź mu do dupy i takie tam inne interakcje. Halo? <laughs> Dobra. Wycieczkę z Erasmusa uznaję za udaną, tylko tutaj nie. Jak zwykle jakieś problemy tworzą. Zawołaj go, może tutaj będzie równiejsze podłoże. Zasłużyłaś, możesz zjeść. <laughs> Tu chodzi tylko o szybkie seksy i spadamy i się nie będziemy znać już więcej, ziomek. Halo, dobra, bo to wieje trochę takim chujem, tak jakby niby jest śmiesznie, bo jest sobie ten Erasmusik, ale jednocześnie coś by się tutaj jeszcze mogło zadziać, nie? Bo już miłość? A, on ma miłość, a ty? No jeszcze długa droga, ja pierdzielę. Posłuchaj, może byś tak się z nim pożegnała i żeby nie było, żebyś nie była taka zniesmaczona, że tylko jedną przygodę romantyczną zaliczyłaś na wyprawie, to byś może zarywała do jakiejś jeszcze jednej laski, ale nie wiem, czemu nie widzę, pożegnaj się. Trzeci raz tylko jest wypędź, ale ja go wypędzę z tego pomieszczenia.
Kurde, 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 kurde. Znowu coś się psuje, już było tak fajnie. No ruszać się szybciej, zakochiwać się w sobie. To jeszcze potem pójdziemy patomatką na jeszcze jedną randkę i to będzie koniec. <laughs> Przyjechały we dwie, wyjechały we cztery. O nie, laska mi się tutaj zbagowała. Głupia cipa i oni już tego nie zrobią tutaj. Ja pierdzielę. Odpręż się, spróbujmy, weź ją przegoń, weź ją za te fraki, za te szmaty i wypierdziel stąd. A jeszcze ten tutaj przychodzi, to jest. <laughs> No i dupa, nie? No pindo! Może hamak jest. Ej, chyba tutaj widziałam hamak. Może mi się kurde przyśnił? Ej, no nie ma tutaj nic innego do grzmocenia się. Jaka ta parcela jest słaba. Tu jest niby pusto. Ale tu jest śmierdząco. Nie, bo tutaj ogólnie pato dziadek często urzędował, co widać, obrzygany kibel obsrany, wanna śmierdząca, tyle tego syfu, tak to jego robota. No ale trudno, musimy się przeprowadzić, no bo mi ta <laughs> pizda zagrodziła po prostu łóżko i dupa. Nie, pierdylix, wymelduj się. Ale tylko proszę mi się nie ścinać, bo jesteśmy prawie gotowi. <gasps> Taniec hula! Ucz się tańca hula. Ucz się tańca hula, bo ty umiesz chyba taniec hula. Uuu, Jezu, masz czterdzieści dwa na czterdzieści pięć. No nie, mi tutaj zajęli, już i pewnie ta zajmuje to. Ściero, nie, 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 nie! O nie. O nie. <laughs> O nie, irytuj, kłóć się. Oddawaj mi, to moja miejscowa. O nie. Kurde, ej nie, ja tego tak nie zostawię. Nie, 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 nie. Zapukaj do drzwi. Wyłaź stąd, pizdo. Wyłaź stąd, wyłaź stąd. Jest, wyszła. Dobra, ej. No nie, gdzie ona znowu idzie? Menda. Oddawaj. Można tu wejść? Nie, nie można. No nie, no. Co ja teraz zrobię? Jestem w dupie. Nie mogę się seksować? Co zostaje? Zmienić kwaterę i zaprosić, kurde, ich jeszcze raz. Ja pierdyliks, no niewiara. Co za głupota istna. Różalico. Pakować swoje dupy do taksówki. Jak mnie wkurzają z tym tai chi, mogę je zabić. Jest jakiś wyjebany w kosmos pokój, w którym są dwa łóżka dwuosobowe. Żeby w razie co jakby mi się ta ściera przy jednym zbagowała. No dobra, nie ma, no. Dobra, to tu cokolwiek, no. Zamelduj się u tego sukinsyna. Już mnie zaczyna to wszystko naprawdę wkurzać, no. Zaproś go tutaj, proszę, niech on przyjdzie. Niech on przyjdzie. No nie, no jeszcze dostaliśmy jakąś popsutą, no. Czemu ta gra się na mnie mści? O, ty kurwa, i przyszła tutaj za mną. I pewnie się... Nie! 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 <laughs> Ty pizdo! Nie! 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 Nie!
Ty rura obsrana, pieprzona, no. Odpierdol się ode mnie, no. <laughs> Wymelduj się. Mam nadzieję, że nikt tutaj mi nie zajął tych. Dobra, kurwa, idziemy tu. O nie, ty szmato. No, czekaj, dobra, to nie, nie wymeldowuj się, okej, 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 okej. Gdzie mi się ładuje? Nie ładuj mi się tutaj, Boże, tu masz. A teraz oni nie będą mogli zrobić seksów pewnie, bo ona jest w pobliżu. Jezu, nie wiem, miejsc sobie tutaj gdzieś umierać. Jest? Jest! Dobra. O Jezus, Biedra, ratunku, pomocy dla Biedry. No weź coś zamów. Gdzie jest w ogóle ta kelnerka zasrana? Halo? No litość, no. Dobra, używam kodów, mam to w dupie, nie chcę, żeby tutaj ktoś mi zdechł. Ciesz się. Bo jak wrócimy do domu, to nie będę o tyle miła. <laughs> Szukam jakiejś laski. Halo? Jak na złość. Nie ma kurwa nikogo. Wiedziałam, że tak będzie. Ty pieprzona gro. Jest tutaj coś. Dobra, Karolcia kanał. Dobra, nie pierdziel się, tylko voodoo romans. Ja, tylko żeby teraz ten pierdolec tędy nie przechodził, bo to jest bardzo prawdopodobne. Jedziemy. O, wiedziałam, no. Dobra. No nie, no. Dobra, w sumie i tak potrzebowałam tylko twojego materiału genetycznego. Teraz jesteś mi totalnie zbędny. Chodź, kochanie. <laughs> Chodź, Karolciu. Fu! Karolcia, nie uprzedzałaś mnie, że tamte twoje włosy to peruka. No. Nie, nie idź. Nie. No, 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 no. <laughs> To jest takie bez sensu wszystko. Jeszcze ten deszcz się rozpadał. Chyba to właśnie tak, żeby uczcić Biedrę i jej niepowodzenie. <laughs> Dobra, teraz ta. Powitaj. Pewnie tamta zaraz przyjdzie i jej obije mordę i tak będzie w kółko. No trudno. Voodoo romans. Jest, jest. No nie, no i znowu ten tutaj mnie prześladuje. Nara, ziomek, nara, nara. Nie, no założę się, że ona zaraz tutaj przyjdzie za trzy, dwa, jeden dosłownie. Powiedz, że masz z nią jakąś dobrą chemię, please. Tylko jest barabara w tej pieprzonej saunie, już mnie tutaj nie ma. Tylko tyle. Chyba ją mamy. Weź ją zaproś, please, tylko żeby ona przyszła. Proszę, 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 proszę. Dlaczego nie możesz jej zaprosić? Nie. Nie, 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 nie. Dlaczego nie możesz jej zaprosić? Alko?
I se poszła. Pierdolę to. Karolcia. Czekaj, jeszcze jednak nie może nie wszystko stracone. Poczekaj, muszę ją chyba tak trochę bliżej tej sauny wziąć. A, pocałuj gorące. Nie, nie, głupia. No to zaproś ją może w takim... Nie, teraz ona tam wlezie, a ty wyjdziesz stamtąd. Bliska, mordo głupia. Papy, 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 mama, mama, mama. Para, para z Karolcia, tak. Tak. Wynocha stąd mi. Spieprzamy z tej durnej wyspy. Wracamy do swojej patologii. To jest jeszcze gorsza patologia niż u nas w chałupie, naprawdę. Dobra, weź się wymeldowy, wywój z tej chorej wyspy. Pobyt tutaj na tym Erasmusie uznaję za bardzo udany i uwaga, za bardzo owocny. Dobra, zemdlejesz już w domu u siebie. Albo się w taksówce wyśpisz, ha? Nie, przecież Simsy nie są o tyle mądre. No wypieprzać mi z tym tai chi. Co to jest za jakaś sekta robienia tai chi? Nara! Ech, wszędzie patologicznie, ale najpatologiczniej w domu. <laughs> Chcesz poślubić bogatego Sima? Nie, ty nie wychodzisz za mąż. Nigdy w życiu. Będziesz wieczną panną jak twoja madyka i wiecznym kawalerem jak twój ojciec. <laughs> Co? Ojoj, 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 koleżanko. Jezu, ty mi znowu tutaj będziesz umierać. Dobra, teleportuj się tutaj. Akurat ci się tutaj będą gwałcić. Dobra, nieważne, śpi. Śpi, śpi. Edytor prokreacji, mam nadzieję, że nie wróciłyście z bliźniakami. Nie! <laughs> Dwójka dzieci, fuck me. Jedno dziecko całe. O nie, no trójka dzieci, no powaliło was. Dobra, teleportuj się tutaj i zażrej coś szybko. Możesz sobie teraz pogadać z Maciusiem o plusach i minusach bycia w ciąży, chociaż dla ciebie to jest chyba wieczny minus. O! Dzień w pracy się dłuży i wydaje się, że nikt nie jest w stanie dobrze pracować. Kolega proponuje urządzić pięciominutową zabawę. Mm. <laughs> A, taneczną. Mm. I kilku współpracowników zaczyna pląsać, mimo braku muzyki. <laughs> Co tu? Jakiś zlot robokopów? Czy Tesco powinien dołączyć do tego spontanicznego tańca, czy zostać w miejscu na wypadek, gdyby to nie wypaliło? Ale co ma nie wypalić? Pięciominutowa taneczna impreza ma nie wypalić? Co ty, powaliło cię? Przyłącz się. Zyskuje nieco entuzjazmu wobec muzyki tańca, ale wzruszające. Kurde, wiesz co, pomogę ci, mordeczko. To ci pomoże przeżyć ten bas atak, uwierz mi. Przełącz na metal. <laughs> Dobra, gitara, jedz to, jedz to, jedz to, jedz to, jedz to, jedz to, jedz to. No nie no, Maciuś mi wszystkie kanapki wyżera, no co za bździągwa. Ups. Chyba tracimy biedrę. Ty zawsze śmierdzisz.
Nic nowego. Wszyscy zresztą śmierdzicie. <gasps>
Armando! Porwano dziecko burmistrza, po czym nadeszło żądanie wysokiego okupu. Armando zostaje wezwany przez policję, która podejmuje ostatnią próbę uniknięcia zapłaty przestępcom, wykorzystując swoje zdolności. Armando widzi, że dziecko jest przetrzymywane w magazynie po drugiej stronie miasta. Porwanie zorganizował sam komendant policji. Czy Armando powinien skupić się najpierw na odnalezieniu dziecka, czy też od razu oskarżyć komendanta o przestępstwo?
Punktu widzenia moralnego, no to wiadomo, że dziecko jest najważniejsze, trzeba po nie zapierdalać. Ale z kolei będzie śmiesznie, jak ten z mordą wyskoczy do tego komendanta, że ty się z chuj debil, nie? <laughs> To oskarży go. Armando zostaje zamknięty w areszcie. Tak! Komendant jest oburzony, że ktoś śmie zakłócać przebieg dochodzenia. Potem wyrusza, by zapłacić okup. Zanim dziecko zostało odnalezione, komendant zniknął z pieniędzmi, a Armando musi spędzić samotną noc w celi. Spokojnie, ale tam pewnie towarzysze twojej niedoli zaopiekują się twoją dupcią, Armando. Nie przejmuj się. Ponieważ okup przepadł, a dziecko zostało uwolnione bez jego pomocy, Armando traci dniówkę. Przeczytałam dwójkę. <laughs> A także dwa punkty cechy. Sprzątanie. Ze wstydu, że nie udało mu się odnaleźć dziecka. Tyś debilu. Wiedziałam, że to będzie zła odpowiedź, ale ci, ci, ci. I chcesz sobie potańczyć taniec hula. O. Umiesz taniec hula robić w ogóle? Mordeczko? Nie. No to co ty gadasz? Może to nie ta muzyka pod taniec hula? Jezus, weź się kurde umyj! Znowu prezentujesz te swoje śmierdzące, brudne, przepocone pachy. Dzięki wielkie. Jeżeli ktoś ma ochotę, to zapraszam do suba, do dania łapki w górę, czy tam do pozostawienia komentarza. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Patosimsy z wami. Pa!